Proste, że z internetu. Gdy potrzeba kasy, wtedy mówię Wonga. Sam wybieram, jaki kiedy oddam. Wonga.
Przesuwam teraz przelew, zaraz to jest.
Wonga. Wyjść na prostą da się prosta Wonga, mówię ci. Teraz pożyczka na chwilę, nawet do ośmiu tysięcy złotych. Proste, że Wonga. Wonga. Proste, że Wonga.
W Santander wiemy, jak różne zadania czekają codziennie na przedsiębiorców. Dlatego mamy narzędzia, które pomagają prowadzić firmę. Otwórz konto firmowe za zero złotych na zawsze. Santander Bank Polska pomaga prowadzić biznes.
Zatkany nos. Sudafed H A odblokowuje nos i działa do dziesięciu godzin. Sudafed. Poczuj moc pełnego oddechu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne. Z pożyczką do dwudziestu tysięcy złotych, którą zaczniesz spłacać po dwóch miesiącach. R R S O dwadzieścia pięć i siedemdziesiąt cztery setne procent. Sprawdź u doradcy. Provident. Jest dobrze.
Jeżeli bezpieczeństwo twojego sklepu spędza ci sen z powiek, to albo zamykasz sklep i wracasz do korporacji, albo dbasz o jego ochronę. Niezawodność i bezpieczeństwo w sieci. Home kropka p l. Własna strona to dopiero początek.
Każdy rodzaj zębów zasługuje na idealne, a przy tym delikatne czyszczenie. Okrągła główka naszej szczoteczki delikatnie otacza każdy ząb, czyszcząc miejsca, do których nie dociera szczoteczka manualna. Masuje też dziąsła. Oral-B o sto procent czystsze zęby i udowodniona ochrona dziąseł. Oral-B.
Program emitowany w wersji z językiem migowym.